Bo on otwiera to zawiniątko i tam jest w idealnym stanie zabytkowa amerykańska wiatrówka, ale po prostu stan szpilka. I ja mam takie, ja pierniczę, dziadek, skąd ty to masz? A dziadek do mnie, no, amerykańska, także pilnuj, żeby ci nikt nie ukradł. Ja mówię, kurde, ale gdzie ty takie coś dostajesz za komunę? A dziadek, oj, tam dostałem od razu. Też mówię, pilnuj, bo ci ktoś ukradnie, nie? Ale wiecie, ja to obejrzałem, mówię, dziadku, no to ja ci bardzo dziękuję za ten prezent spadkowy. Ja ją niezwłocznie wyczyszczę i jak będzie jakiś wolny weekend, to pojadę na działkę ją sobie przestrzelać. A dziadek do mnie, nie! Nie wolno! Schowaj ją w sypialni. Ja mówię, czemu? Będziesz miał do obrony rodziny. Ja mówię, dziadku, z całym szacunkiem, wiatrówkę. Ty myślisz, że kto mojej rodziny zagraża? Kurwa, gołębie! Ale trzeba tego człowieka zrozumieć, kochani. Trzeba go zrozumieć, bo on się urodził przed wojną, no nie? Mój dziadek nie wie, że istnieje coś takiego jak strzelectwo sportowe albo rekreacyjne.